Jak to warzywo się nazywa? Brawo, to papryka. Jak to warzywo się nazywa? Brawo, to sałata. Jak to warzywo się nazywa? Brawo, to czosnek. Jak to warzywo się nazywa? Brawo, to por. Jak to warzywo się nazywa? Brawo, to rzepa. Jak to warzywo się nazywa? Brawo, to kukurydza. Jak to warzywo się nazywa? Brawo, to cukinia. Jak to warzywo się nazywa? Brawo, to dynia. Jak to warzywo się nazywa?
Brawo, to pietruszka. Jak to warzywo się nazywa? Brawo, to karczoch.